Halo, halo, dzień dobry, Tomasz Guzik z tej strony. Dzisiaj moim gościem znowu jest Kamil. Prosiliście na Messengerze, prosiliście mailowo, prosiliście w komentarzach, więc kolejna rozmowa z Kamilem. I dzisiaj z Kamilem się troszeczkę pokłócimy odnośnie YouTube'a i Instagrama. Porozmawiamy sobie o rywalizacji pomiędzy tymi platformami, która z tych platform bardziej nadaje się pod sprzedaż produktów i tak dalej. I w ogóle Kamil, przedstaw się dla osób, które nie oglądały poprzedniego odcinka. Kim ty do cholery jesteś?
Cześć Tomku, cześć drodzy widzowie Tomka. Ja mam na imię Kamil, zajmuję się generalnie wideo adsami, czyli marketingiem na TikToku, Instagramie, płatnymi reklamami i też trochę YouTube adsami i w sumie co?
Mhm.
Sobie pomagam firmom rosnąć w tych platformach, tak? Dobieram strategię i
Tak. Pochwalę się Wam jeszcze, że Kamil w ogóle jest moim wychowankiem, uczestniczył w moim mentoringu. Ja go przekonałem w ogóle do budowania marki osobistej i tak dalej.
polecam.
No i stworzyłem z Kamila maszynkę do zarabiania pieniędzy, bo dzisiaj ciśnie tego Instagrama, ciśnie rolki, a dodatkowo sprzedaje dużo konsultacji na tych rolkach. Opowiedz coś więcej o możliwościach monetyzacji Instagrama, ale jeszcze chwileczkę zanim do tego dojdziemy, powiem troszeczkę o YouTubie, no bo na YouTubie jest bardzo duża ilość możliwości monetyzacji. Google jako jedyna firma z tych wszystkich gigantów, może poza jakimiś drobnymi ekscesami, pozwala zarabiać twórcom na tworzeniu treści. I tutaj mowa o Google AdSense. Ja już zarabiam prawie 2000 na wyświetleniach. Mam klienta, który zarabia 20 tysięcy na wyświetleniach w polskich realiach. W polskich realiach, więc wcale nie trzeba, tutaj się mówi, że USA są zarobki 6 do 8 razy większe na YouTubie, a i tak w polskich realiach da się zarabiać bardzo sensowne kwoty, tworząc treści na YouTube'a. I mamy możliwości afiliacyjne, czyli promocji różnych linków afiliacyjnych, co zdecydowanie jest trudniejsze na Instagramie, bo masz tylko link w bio, zgodzisz się, Kamil.
Tak.
A tutaj możesz pod każdym filmikiem dać link afiliacyjny do jakiegoś programu i z tego również czerpać korzyści. U mnie to jest około tam, zbudowałem to w parę miesięcy do 1000 zł miesięcznie około mi kapie z afiliacji. To nie są jakieś ogromne kwoty, ale pamiętajcie, drodzy widzowie, że jestem długoterminowcem i ten procent składany w przyszłości zaowocuje, że to będzie 10 tysięcy miesięcznie z afiliacji. To się prędzej czy później powydarza, tylko trzeba cierpliwie budować tą siatkę filmów. Dodatkowo na YouTubie możesz pozyskiwać płatnych partnerów. Na Instagramie jest to o wiele trudniejsze, ale też jest możliwe. Ale ja z samych partnerów też zarabiam sensowne pieniądze, że po prostu mówię o nich na odcinkach, linkuję do nich na odcinkach oraz sprzedaję też swoje produkty. Ale Kamil, powiedz, W czym Instagram jest lepszy, pewnie tutaj storiesy i tak dalej. Tam rozmawialiśmy wcześniej, zanim nam przerwało nagranie, że subskrybent na YouTubie to jest tylko po prostu znak, że komuś się spodobał jakiś tam odcinek i kliknął subuj. Ale ja już mu z tego tytułu nie będę wyskakiwał z lodówki, tylko po prostu to jest jakiś tam mini, mini znak dla algorytmu, że ktoś lubi twój kanał, ale to nic nie zobowiązuje. A na Instagramie, jak ktoś kliknie follow, to możesz mu wyskakiwać z lodówki storiesami.
To po pierwsze,
I powiedz Kamil, w czym Instagram jest lepszy od YouTube'a pod kątem sprzedaży? Który model zarobkowy będzie lepszy w przypadku Insta?
wiesz co, jeżeli chodzi o Insta, no to tutaj budujemy cały czas naszą markę. Czyli na YouTubie ktoś widzi nas tylko w określonym filmiku, tak? A na Instagramie może z nami podróżować, może z nami trenować, może mu pokazać, jak jemy, jak śpimy, jak spędzamy czas wolny. Czyli jakby nie jesteśmy marką z internetu, na przykład Coca-Colą czy Pepsi, tylko za tą marką stoi jakaś osoba. Jesteśmy w stanie sobie ją wyobrazić w takich naturalnych, życiowych czynnościach, nie? Czyli jakby robimy z siebie trochę celebrytów, ale też jakby ci ludzie po jakimś czasie do nas zaczynają pisać, bo wiedzą, że jakby utożsamiają się z nami, tak? Na YouTubie tego nie ma i jest to trudniej zrobić, trudniej sprzedawać produkty własne na YouTubie.
Tak.
Ja nie mówię, że się nie da, bo przykład Tomka pokazuje, że się świetnie da, konsultacje czy inne rzeczy, ale na Instagramie jest ten próg wejścia między odbiorcą a twórcą dużo niżej, tak? Jednak dużo łatwiej się nam pisze na Instagramie.
Bliżej. Dużo bliżej, tak i łatwy. Ja czekam cały czas, aż YouTube pójdzie po rozum do głowy i wprowadzi jakiś komunikator z twórcami, bo to będzie kolejny game changer, który sprawi, że moja firma będzie dużo więcej zarabiać, tak mi się wydaje.
To na pewno.
Ale YouTube na pewno jest fajny pod tym względem, że działamy na wyszukiwarce. Im więcej treści wyprodukujemy na frazy kluczowe, tym więcej ruchu w sposób stabilny będziemy generować. I tak jak ja mówię tutaj o zarobkach z Google AdSense, to one będą stale narastać. Im więcej treści wyprodukujesz, tym z czasem te zarobki będą wyższe i mam na to dowód już tej jesieni, kiedy reklamodawcy się rzucili do reklamowania, ostatni kwartał jest zawsze najgorętszy, to te zarobki błyskawicznie mi skoczyły do góry i cały czas sobie stabilnie rosną. Im więcej fraz zapełnisz, zajmiesz jakieś sensowne miejsca, tym po prostu będziesz bardziej widoczny, będziesz generować więcej zapytań, więcej klientów, więcej sprzedaży. Na Instagramie te treści żyją dużo krócej, ale powiedz coś jeszcze o tym algorytmie i nadchodzących zmianach odnośnie Instagrama.
Tak, jeżeli chodzi o Instagrama, to zmieniło się dużo i myślę, że poszli też po rozum do głowy, może trochę z YouTube'a, bardziej z TikToka, że już algorytm podsyła też nam starsze treści. Czyli jeżeli wy tworzycie regularnie, to algorytm, widząc, że użytkownik zareagował, będzie podsyłał wasze treści nawet starsze, czyli te starsze treści też będą wam budowały zasięgi. Czyli teraz przekroczenie, powiedzmy, tych miliona wyświetleń dla niektórych marek będzie dużo łatwiejsze, aniżeli wcześniej, kiedy cały czas trzeba było tego kontentu dodawać.
Mhm.
Ale no też nie jakby trzeba zrozumieć jedną rzecz, że na początku drogi, czy na YouTubie, czy na Instagramie, my musimy nauczyć algorytm, o czym my mówimy, jaki content tworzymy, tak? Bo ludzie o tym zapominają często, czy na Instagramie, czy na YouTubie. To nie jest tak, że stworzymy jeden film na YouTubie, czy stworzymy jedną rolkę na Instagramie. Owszem, na Instagramie jest...
Zazwyczaj trzeba powyżej. Mhm. Jak rozmawiam z kolegami youtuberami, to każdy jest, ja też chyba jestem tego przykładem, nie pamiętam, bo aż tak tego nie liczyłem, ale wszyscy mówią, że 50 materiałów musisz wyprodukować, zanim jakiekolwiek realne efekty biznesowe zaczną się pojawiać. Jak to jest w przypadku Instagrama?
Jeżeli chodzi o Instagrama, no to jest plotka, że ktoś wypuścił jedną rolkę i ona poszła w viral i zaraz miała dużo wyświetleń, tak? Tak, zgodzę się, jest na to szansa. Ale wydaje mi się, że jeżeli publikujemy średnio 3 rolki w tygodniu, ale naprawdę wartościowe, to po miesiącu, dwóch powinniśmy już zaobserwować pierwsze efekty biznesowe. No u mnie jest to troszeczkę inaczej, bo ja pierwsze efekty biznesowe zaobserwowałem praktycznie po tygodniu działań takich intensywnych, ale no to też jest jakby strategia, to jest nauka, to też jest nauka z YouTube'a, nauka od ciebie, Tomku, i wiele innych rzeczy, tak?
Mhm. Mhm, mhm. I co, Kamil, to było w ten sposób, że ludzie po prostu do ciebie zaczęli pisać na DM, prywatne wiadomości, Kamil, pomóż, tak?
Tak, generalnie zacząłem dzielić się tym, że w ogóle takie konsultacje robię.
Mhm.
Przygotowałem sobie też jakby swoje konto, czyli biogram, czyli wyróżnione relacje, czyli jak pomagam. I ludzie zaczęli do mnie pisać, bo zauważyli też, i to jest ważna rzecz, którą dzisiaj też dostałem od jednej osoby, że ty mówisz o reklamie w sposób ciekawy.
Okej.
Czyli jakby to jest jak też wyróżnik, że nie mówisz ciągle, nie pokazujesz tylko słupków, tylko starasz się też trochę tego kontentu jakby trochę w zasadzie zabawy, nie? Że ludzie widzą, że dużo produkuję, czyli mam wiedzę. To tak samo jak do ciebie ludzie przychodzą, bo widzą, że masz dużo wiedzy, bo produkujesz ten content. I często ludzie też przychodząc do mnie na konsultację mówią, ale ja nie wiem, o czym ja mam tworzyć te reklamy.
Tak.
Tak? To jest tak zwana klątwa wiedzy. A no właśnie trzeba tworzyć o tym, co słyszysz na konsultacjach, co słyszysz, co ludzie do ciebie mówią. To jest najlepszy content, bo oni tego szukają, tak?
Zapisywać sobie pytania od twoich widzów i na podstawie tego tworzyć treści, tak, Kamil?
Tak.
No na początku,
Ja się jeszcze muszę z tym obyć, bo ja często tworzę to, co mi się też podoba, ale to wiadomo, że te treści zawsze specjalistyczne, techniczne, one będą cieszyły się dużo mniejszą pulą wyświetleń niż pytania właśnie widzów.
ale też na pewno, Tomek, widzisz sam po sobie, że jeżeli stworzysz x filmów, to zaczyna ci brakować już pomysłów w pewnym momencie, nie?
No tak, no już w tej chwili to jest, wiesz, powielanie wielu różnych kwestii, nagrywanie na ten sam temat kilku odcinków, ale to też nie jest złe, że powiesz o tym samym w kilka razy, w inny sposób i tak dalej, inaczej ubrany, z inną ekspresją, nie?
No i widzisz. I dlaczego do tego przyszedłem? Uważam, że przychodzę do tego z prostej przyczyny. Na Instagramie to jest przewaga Instagrama aniżeli YouTube'a, że ja mogę ten content opakować w różne, różne sposoby. Tak?
Mhm,
Czyli mogę zrobić rolkę, ale mogę zrobić karuzelę, a mogę zrobić post. Czyli jakby jeden temat, który widzę, że mi w rolce zaczął rankować, mogę przerzucić na różne inne jakby formaty i cały czas ten content odświeżać.
mhm.
No ty musisz nagrać i to się wiąże u ciebie z dużo większym czasem, aniżeli mi zrobić z rolki jakąś fajną karuzelę, tak?
Okej. No i też te inne formaty, w przypadku Instagrama akurat link masz w bio, ale na przykład na Facebooku, YouTubie i tak dalej, kiedy dodaję taki zwykły, statyczny post z linkiem, no to fajnie on działa sprzedażowo znowu. Czyli filmik buduje jakąś relację, a taki pościk z linkiem może sprzedać produkt, prawda?
Tak. A druga rzecz, jaką usłyszałem wczoraj od Mirka Skwarka w jego relacji, którą, znaczy w jego filmie na YouTube właśnie, który opublikował, to mówił o tym, żeby publikować też rolki na Facebooku, które robicie na Instagramie. I to faktycznie jest też game changer, bo ta rolka, ona nie pójdzie zaraz, tak?
Mhm,
To nie pójdzie, że ta rolka z Facebooka zaraz ruszy, ale Facebook po 2, 3 dniach zacznie ją dystrybuować.
mhm,
Więc jeżeli macie 300 rolek, które macie zrobione, przykładowo, to jeżeli te 300 rolek zacznie wam pracować na Facebooku, Instagramie, shortach, TikToku, to tworzycie jakby taką bańkę, gdzie ludzie mają różne metody punktu z wami, tak?
mhm.
To jest to samo, co ty, Tomku, też robisz, nie? Może na mniejszą skalę, ale też zaczynasz to robić, nie?
Tak.
Zaczynasz widzieć to, że jednak ludzie z różnych stron do ciebie się dobijają, nie tylko z YouTube'a, nie?
Tak, jednak YouTube jest tym oczywiście dominatorem, ale te krótkie formy, nie mogę się do nich przekonać z tego względu, że one zajmują bardzo dużo czasu w produkcji. To mnie niesamowicie irytuje, bo jak robię YouTube'a, to ten czas na produkcję jest minimalny. Ja w tej chwili praktycznie nie montuję odcinków, robię daily, ale mam w planach, tak jak tutaj z Kamilem działamy, żeby zacząć troszeczkę tej jakości studyjnej wnosić i robić dużo lepszy montaż, bo być może to będzie kolejny game changer, który wniesie moje zasięgi na jeszcze wyższy level, jeszcze więcej klientów będzie się zgłaszać i tak dalej, więc finalnie biznesowo to się wszystko zacznie spinać jeszcze mocniej, będzie jeszcze więcej, bo u mnie celem biznesowym jest oczywiście formularz, wypełniony formularz na konsultację.
Też do... Dokładnie.
Tego jest sporo, ale od powiedzmy pół roku obserwuję, że to raczej jest podobna pula. To nie jest tak, że to rośnie jakoś niesamowicie w górę. Może dlatego, że coraz mniej się skupiam na wyszukiwarkach, bo coraz mniej tworzę treści pod wyszukiwarki, ale powiedzmy, że cały czas ta delikatnie, delikatnie ilość formularzy sobie wzrasta. Zawsze można te treści dopalać reklamą i tak dalej. A co powiesz jeszcze, bo tutaj Instagram, no to w kontekście TikToka, czy te same treści wrzucasz później na TikToka?
Tak, staram się, chociaż wczoraj miałem jakiś problem, że jakiś regulamin złamałem, więc będę patrzył na to dokładnie jeszcze. Ale tak, wrzucam te same treści i też na shorty się staram wrzucać i na TikToka, no bo to też jest z racji tego, że jakby testuję pewne rzeczy, tak?
A gdzie łapiesz największe zasięgi z tych czterech platform?
Jeżeli chodzi o jednorazowe takie wystrzały, to na ten moment na TikToku, ale jeżeli chodzi o takie już strategicznie patrząc, no to na razie najlepiej idzie Instagram. Też pod kątem biznesowym, pod kątem...
Czyli pod kątem biznesowym, długoterminowo i tak dalej.
Tak.
Czy z TikToka miałeś już jakieś zapytania o ofertę, czy nie bardzo?
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze to jest mała skala. Podejrzewam, że TikTok też wymaga jeszcze większego zrozumienia algorytmu, ale na razie jakby stawiam na Instagrama, żeby go dobrze zrozumieć, te formaty.
Tak?
Potem będę wchodził jeszcze bardziej w TikToka, bo się nie da robić wszystkiego dobrze. No a jeszcze teraz zostawiłem troszeczkę YouTube'a, na czym, czego żałuję, bo cały czas YouTube mi przynosi wyświetlenia. Cały czas tam jest te 30-40 osób dziennie i ta liczba osób wzrasta i to jest aktywnie, tak.
Tak jak ci mówiłem, Kamil, nie? Tak jak ci mówiłem, Kamil, jak zbudujesz YouTube'a, no to masz pasywny dopływ ruchu do biznesu.
Mi się też to nie ja to powiem teraz szczerze, tego Tomkowi jeszcze nie mówiłem prywatnie, że trochę nie wierzyłem w to, na zasadzie no jak to, nie? A tu teraz po czasie dopiero widzę, że ja mam tam treści 15, jakbym miał 150 treści i każda z tych treści przynosiła jedną osobę dziennie, to mamy 150 osób nowych na kanale, tak? Jedna dziennie, jedno wyświetlenie.
No to wiesz, że u mnie, Kamil, to idzie w tysiącach, wiesz, dziennie, nie?
No tak, tylko ja pokazuję jakby skalę, nie? To tak samo jest z Instagramem czy z czymkolwiek innym. Jeżeli nie zaczniesz, no to nie masz. A druga przewaga, jaka jest nad Instagrama nad YouTube'em, moim zdaniem, to jest to, że jednak na YouTubie musisz tych ludzi gdzieś przerzucić, na zasadzie na stronę, na formularz, prawda? No i tutaj osoby mniej techniczne, które nie jakby tego landinga nie wiedzą, jak zrobić, no to tutaj trochę mogą przegrać na początku. A na Instagramie wszystko się dzieje wewnątrz.
No i tutaj wchodzimy my, nie? I tutaj wchodzimy my, Kamil.
Nie?
I tworzymy te landing page i mamy co robić wtedy, nie?
Tak, tak. Ale mówię tak pod kątem nawet jakby osoby, która wchodzi, nie wie, czy to jest jej droga, czy chce to robić, no to jednak na Instagramie ktoś wysyła wiadomość i jakby zaraz możesz do niego mu odpowiedzieć, nie?
I tu jest, czy skomentować, i tu jest dużo szybciej.
Mhm.
Czy lepiej? Ciężko stwierdzić, trzeba to badać. Uważam, że jeżeli można mieć więcej, jeden sposób więcej pozyskiwania klientów, to warto zrobić, tak? Więc myślę, że u Ciebie tak samo. Po nowym roku, jeżeli spróbujemy odpalić tego Instagrama, to też to może być ciekawe. 2024 może być już rokiem krótkich form wideo u Ciebie, myślę, nie? I dobrego YouTube'a.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Ja na razie, wiesz, robię swoje. Codziennie sobie gdzieś tam skubię tego YouTube'a. Na razie gdzieś tam się zatrzymałem, dotknąłem pewnego sufitu, ale gdzieś, no mówię, będziemy teraz poprawiać jakość, będziemy poprawiać montaż, będziemy stabilnie, stabilnie, stabilnie iść. No i to jest niesamowite, jak mało trzeba mieć wyświetleń, żeby robić bardzo duży biznes, nie? Tak jak właśnie tutaj przykład tego Mirka Skwarka, on teraz wrzuca vlogi. Tam nie ma cudów na tych wyświetleniach, a Mirek robi tam ponad milion przychodu miesięcznie na swoich tematach webinarowych i tak dalej. Więc ludzie się spodziewają, że żeby zarabiać na social media, na internecie, to trzeba mieć Bóg wie jakie zasięgi. A tu się okazuje, że wygrywa konsekwencja i umiejętność tworzenia treści pod algorytm.
No nie, no właśnie, właśnie to jest,
Koniec, kropka, nie?
to na pewno, no bo ja też patrząc przez pryzmat, jeżeli ktoś wejdzie na mojego Instagrama w chwili, kiedy to nagrywamy, ja mam 122 osoby. Czyli patrząc przez pryzmat ludzi, ktoś może powiedzieć, no ale no to się nie da.
No.
To się nie da konsultować. A ja w tej chwili konsultuję ludzi pod kątem reklam, którzy mają zasięgi na Instagramie naprawdę gigantyczne. To jest po 40-50 tysięcy, mówimy o tysiącach followersów.
I oni nie potrafią tego zmonetyzować.
Ale oni to robią na zasadzie tylko organicznie, tak? Więc jeżeli by to dopalili reklamą, lejkami, produktami, no to się mogą robić z tego takie kwoty, o których oni jeszcze nie mają pojęcia, nie?
Mhm. No, astronomiczne. No, mój kolega ostatnio tutaj puszczał webinar z jakąś instagramerką w obszarze fizjoterapii. Zrobili 92 tysiące na webinarze. Na samym webinarze.
No właśnie, to się da, tak? No to jest jeszcze druga rzecz, że te webinary, tak? Ale na webinar może i wydaje mi się, że to jest też ciekawa strategia, żeby robić jakby zaproszenie na webinar na Instagramie, żeby zachęcać tych ludzi, ale też z YouTube'a, żeby to było z różnych stron i wtedy jakby sprawdzać, który ten ruch generuje więcej zapytań, nie?
Mhm.
To też może być ciekawe, ale jak na ten moment wydaje mi się, że oprócz Mirka Skwarka, który jest takim no, topem, można powiedzieć, to mało jest ludzi, którzy...
Prekursor.
którzy umią robić i shorty, i reelsy, i jeszcze YouTube'a do tego dołożyć, tak? Żeby sprawdzić, czy ta strategia działa dobrze. Jeszcze na ten moment.
No, o, Kamil się mi tutaj przyciął, więc ja gdzieś tam będę kontynuował. No tak to właśnie wygląda, że mało który z twórców potrafi sobie w taki normalny gdzieś tam sposób dywersyfikować ten content. Jesteś, Kamil, czy cię nie ma?
Tak, tak, jestem, słyszeć.
No, bo cię chwilę zacięło, ale to standard już w naszych konwersacjach. Dobra, Kamil, tak zmierzając do brzegu, jakie są Twoje plany dotyczące Instagrama na najbliższy okres czasu? Co planujesz wdrożyć, jak planujesz go monetyzować, może jakieś inne social media będziesz dokładał, gdzie Cię będzie można śledzić i co będziesz sprzedawał w najbliższym czasie?
Mhm. Będę się starał ruszyć YouTube'a, tak żeby YouTube był troszeczkę bardziej. Tam będzie nie tylko o reklamie, ale będzie ogólnie o marketingu.
Mhm.
Będę też na teraz, jakby jestem od 6 października, więc no prawie no niedługo, ale jakby do końca roku i chcę to przedłużyć jeszcze dłużej, nie puszczam reklam na Instagramie, jeżeli chodzi o followersów, nic. Robię to czysto organicznie i testuję to, jak regularność, czyli 6 razy w tygodniu postuję, wpłynie na moje zasięgi i jak to się przełoży na sprzedaż.
Mhm.
Będę o tym też nagrywał odcinek na YouTubie. Na ten moment po tygodniu działań już widzę wzrost zapytań i też planuję jakieś produkty wydać, ale to jeszcze nie ten moment, jeszcze chcę na razie je lepiej poznać grupę.
Efekt.
No ale zobaczymy, że to tak będzie się dynamicznie rozwijać, no to do końca roku może się wiele jeszcze zmienić, tak?
Mhm. Wiele się może jeszcze wydarzyć.
Może jeszcze może na tym kanale zagoszczę, więc będziemy na bieżąco analizować to, co.
Ja co jakiś czas będę, wiesz, przy mojej częstotliwości ja muszę z różnymi tutaj formatami eksperymentować, zapraszać gości, urozmaicać moim widzom, no, żeby się po prostu nie nudzili, bo też różne rzeczy dodaję.
Jasne.
Troszeczkę muszę popracować teraz nad SEO YouTube'a, bo troszeczkę przez ostatnie pół roku zaniedbałem ten przedział. Nie chciało mi się aż tak ciężko pracować. Dodawałem te odcinki, ale one były bardziej pod funkcję przeglądania, podproponowane, a nie były pod SEO. I to SEO mi spadło trochę, tam o, nie wiem, 15% w dół, więc muszę teraz troszeczkę wrócić do tego, ponagrywać kilka odcinków takich typowo pod frazy kluczowe.
Mhm.
Cały czas chcę pracować nad afiliacją, bo ja widzę w tym potencjał. Te parę tysięcy miesięcznie z afiliacji to jest realne na polskim rynku. Ja chcę to sobie na spokojnie osiągnąć, zbudować, tylko potrzebuję jak zwykle ze wszystkim czasu.
Na pewno.
Tak jak rozwinąłem AdSense rok temu, miałem, pamiętam, na święta gdzieś tam jechałem do rodziców, pamiętam, miałem AdSense koło 300 zł. W tej chwili zbliżam się do 2000.
I wystarczył mi 3 kwartały, nie?
Rok.
No 3 kwartały, bo jeszcze nie mamy roku.
No prawie, że rok. Tak. No tak, 3 kwartały. Ciężkiej pracy, no nie? Bo to też trzeba zaznaczyć.
I jak sobie to zaczniesz mnożyć przez kilka lat pracy, tak jak robią to topowi twórcy, ja nie mówię, że musi być taka częstotliwość. Można rzadziej, ale lepszej jakości i tak dalej. I jak to zbudujesz, no to nagle się okazuje, że tutaj 5 koła, tam 5 koła, tam coś tam, tam coś tam i się robi kwota, później 100-200 tysięcy firmy zarabiają. Właśnie to mnie jara w internecie, że da się osiągać tą skalę.
Tak.
Że w takich lokalnych biznesach nigdy nie osiągniesz tej skali, a mając ten biznes internetowy, no to tego sufitu praktycznie nie ma. To, co sobie gdzieś tam zbudujesz, zaplanujesz, taką skalę sobie osiągniesz zasięgowo, nie? A Polska jest dosyć dużym krajem, dosyć fajnym krajem do robienia biznesu. Wiadomo, że wychodząc kiedyś może wyjdę na rynki te anglojęzyczne i zobaczymy, jak tam będzie to wszystko szło, powolutku, powolutku. Ale powiedzmy, że ta Polska jest na tyle szerokim rynkiem, że można robić miliony, tak jak tutaj Mirosław Skwarek udowadnia, że tutaj da się miliony miesięcznie trzepać na marketingu internetowym. Chcesz coś jeszcze, Kamil, ciekawego powiedzieć o Instagramie, bo będziemy powoli zmierzać do końca.
Chyba nie, chyba będziemy kończyć. No, już jakieś nowości jak będą, to jeszcze będziemy...
Złapiemy się w przyszłym tygodniu pewnie na jakieś pogadanki i będziemy na bieżąco rozmawiać.
Tak, będziemy rozmawiać.
Jak ktoś chce się u Ciebie skonsultować w kwestii reklamy, to gdzie ma wchodzić?
To Instagram kamiltokarski.pl bez kropki, TikTok tak samo bez kropki, a jeżeli chodzi o stronę, to www.kamiltokarski.pl i tam odsyłam, zapraszam. Chętnie porozmawiam.
No i fantastycznie. Dobra, do zobaczenia Kamil, do zobaczenia widzowie.
Dziękuję, do zobaczenia.